Styczeń dobiega końca i jest to idealny moment na podsumowanie najważniejszych wydarzeń z Jasła i powiatu. Przed mikrofonem i Grzegorz Nachman.
Grzegorz Michalski. Zanim jednak pierwszy news, to szybka prośba. Kliknij subskrybuj i udostępnij ten film na swojej tablicy na Facebooku lub w mediach społecznościowych. Dzięki temu pozwolisz nam dotrzeć do jak największej liczby mieszkańców Jasła i powiatu jasielskiego. To na początek może powiedzmy sobie o tym, co najbardziej zelektryzowało mieszkańców naszego powiatu w połowie tego miesiąca, czyli o podpisaniu umowy na budowę zachodniej obwodnicy Jasła. W końcu po wielu latach, a nawet dekadach oczekiwania udało się dopiąć ten temat i ruszyły pierwsze prace, czyli wykonanie projektu tej drogi.
Myślę, że to historyczny moment, na który długo czekali kierowcy. Ma powstać ponad 9 km drogi, 3 mosty, wiadukt. Wszystko po to, żeby móc ominąć centrum miasta.
Koszt inwestycji to ponad 320 milionów złotych. Pracę będzie wykonywać firma Intercor z Zawiercia i według planów już w 2030 roku mamy pojechać nową zachodnią obwodnicą Jasła. Myślisz, że uda się i za te 4 lata prace zostaną zakończone?
Mocno trzymam za to kciuki i pewnie większość kierowców, którzy stoją obecnie w korkach w naszym mieście, również trzyma kciuki za tą inwestycję.
Jak jesteśmy jeszcze przy temacie budowy obwodnicy Jasła, to warto też wspomnieć, że gdzieś tam w dalekosiężnych planach jest budowa północnej obwodnicy Jasła, która odciąży ten ruch na trasie Jasło-Krosno i wyprowadzi go poza ulicę Lwowską czy ulicę 17 stycznia.
Też bardzo potrzebna inwestycja.
Zgadza się. No ale mam nadzieję, że dożyjemy tej inwestycji.
Trzymam za to mocno kciuki. Jasielska policja ma nowego szefa.
To jest też ważna informacja. A co wiemy o nowym komendancie Komendy Powiatowej Policji w Jaśle?
Komendantem został młodszy inspektor Grzegorz Koczera, ma 50 lat i 23 lata stażu w policji. Wcześniej pełnił funkcję komendanta policji w Lesku.
Z informacji dostępnych w sieci wiemy, że też jest miłośnikiem pszczelarstwa, więc myślę, że kiedyś moglibyśmy zaprosić pana komendanta na wywiad, ale nie wiem, czy rozmawialibyśmy o sprawach policyjnych, czy o pszczelarstwie, ale to już tak ku przyszłości.
Jest to opcja do rozważenia, jak najbardziej.
Jak już jesteśmy przy służbach mundurowych, to myślę, że warto wspomnieć o zdarzeniu, które gdzieś tam odbiło się głośnym echem w całej Polsce. Chodzi o wypadek na ulicy 17 stycznia w Jaśle, gdzie kierowca ciężarówki, wyprzedzając w miejscu niedozwolonym drugą ciężarówkę, uderzył jeszcze w samochód osobowy, a skończył podróż na przydrożnym budynku. Na szczęście tam nikt nie odniósł jakichś bardzo poważnych obrażeń, no ale straty materialne i też mandat na pewno był wysoki.
Słyszałem też o jakimś zaginięciu.
Tak.
Też pojawiła się taka informacja.
Pojawiła się taka informacja, że policja poszukuje w styczniu 15-latki, która oddaliła się z domu i od kilku dni nie było z nią kontaktu. W końcu też pojawiły się komunikaty policyjne ze zdjęciem.
I wszystko się skończyło dobrze, tak?
No i jak się okazało, no to pewnie ten komunikat przyniósł skutek, bo zaginiona sama wróciła po kilku godzinach właściwie od opublikowania tych materiałów w mediach do domu.
To już chyba któreś z kolei zaginięcie w powiecie jasielskim w ostatnich tygodniach czy miesiącach.
Zgadza się. Jeśli jesteśmy jeszcze przy temacie zaginień, no to może warto wspomnieć o tym, że długo nie trzeba było szukać dwóch rzezimieszków, którzy napadli na plebanię. Co prawda nie w powiecie jasielskim, ale w powiecie bocheńskim, ale byli mieszkańcami powiatu jasielskiego i dzięki szybkiej akcji policjantów no, wpadli po prostu na terenie Jasła i poniosą srogą karę, odpowiedzą przed sądem za to, że napadli na plebanię w powiecie bocheńskim, no i tam poczynili jakieś straty na około 11 tysięcy złotych. Początkiem tego miesiąca gminy w powiecie jasielskim, no ciężko powiedzieć, że się chwaliły, ale informowały o tym, jak wygląda demografia za poprzedni rok, no i powiedzmy sobie szczerze, no te liczby nie napawają optymizmem.
Niestety liczby są, można powiedzieć, zatrważające, ponieważ w zeszłym roku urodziło się 108 dzieci. To jest mniej niż w roku ubiegłym. Rodzi to duży problem związany z edukacją, ponieważ no, ja pamiętam, gdy chodziłem do podstawówki, 108 dzieci było w jednym roczniku, w jednej szkole. Obecnie tyle urodziło się tylko w całym mieście, więc jest to spore wyzwanie dla miasta, jak będzie zorganizowana w przyszłości edukacja. Oprócz tego, że mamy niski przyrost, to też wiele osób z Jasła wyjeżdża. I też tutaj właśnie warto się zastanowić, jak zatrzymać tych ludzi w naszym mieście, bo Jasło nam się wyludnia.
Jeśli chodzi o demografię, to myślę, że warto też wspomnieć o tym, że no jest to trend, powiedzmy, nawet nie tyle ogólnopolski, co taki trend, który gdzieś tam jest w gospodarkach mocno rozwiniętych. Też jest pytanie takie, czy te wszystkie programy socjalne, jakie się kilka lat temu pojawiły, zdają egzamin? No to już każdy musi sobie odpowiedzieć we własnym zakresie. Możecie też dać znać w komentarzach. No to może teraz czas porozmawiać trochę o pieniądzach.
Masz na myśli budżet na ten rok?
Zgadza się. W Jaśle, ale też w gminach powiatu jasielskiego już wszystkie uchwały budżetowe zostały uchwalone. Ale może powiedzmy sobie o tym, co czeka w najbliższym roku mieszkańców Jasła i jakie inwestycje zostały zaplanowane w budżecie.
Słyszałem, że ma być to rekordowy budżet. Zaplanowanych jest wiele inwestycji. Jakie najważniejsze?
No myślę, że taką największą bolączką już od lat jest dworzec kolejowy i tam ma powstać centrum komunikacyjne. Są już jakieś pierwsze przymiarki, będą pieniądze z programu szwajcarskiego, więc miejmy nadzieję, że w tym roku już prace ruszą w tym temacie. Też przychodnia na ulicy Chopina wymaga już gruntownego remontu i też ten remont ma w tym roku być zrealizowany właśnie z tego budżetu.
Skoro jesteśmy przy temacie pieniędzy, to około 160 tysięcy złotych udało się zebrać jasielskim wolontariuszom, którzy w ostatnią niedzielę kwestowali na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No, warto też pewnie wspomnieć, że tych wolontariuszy było ponad 140 osób, więc sporo, sporo osób na ulicach całego powiatu jasielskiego.
Część osób spędziła ten czas też aktywnie, morsując lub dołączając do Jordan Run, który został zorganizowany przez lokalne grupy biegowe.
Widziałem, że pojawiła się też informacja o tym, że w przyszłym roku kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w ostatnią niedzielę stycznia 2027 roku.
Myślę, że warto też wspomnieć o aukcjach, które odbyły się na rynku. Można było m.in. wylicytować kawę z panem burmistrzem.
Albo na przykład półgodzinny lot widowiskowy nad Jasłem, który oferują członkowie Jasielskiego Stowarzyszenia Lotniczego IKAR.
A na koniec temat, który odbił się dużym echem w mediach społecznościowych, gdzie pojawiło się mnóstwo zdjęć i okazuje się, że wcale nie trzeba jechać na biegun północny ani na Islandię, żeby podziwiać zorzę polarną.
No właśnie, a żeby wiedzieć wszystko, co ważne w Jaśle i powiecie jasielskim, to wcale nie trzeba się przekopywać przez cały internet. Wystarczy obserwować nas, subskrybować nas na YouTubie, obserwować na Facebooku, na TikToku, na Instagramie, by wiedzieć wszystko, co ważne w Jaśle i powiecie jasielskim w pigułce.
Dziękujemy Wam bardzo, że udało Wam się dotrzeć do tego momentu i zapraszamy na kolejne wydanie Jasielskiego Stanu Rzeczy.